Jest taki, no, jak w poprzednim odcinku i no, mam nadzieję, że widzieliście. Próbuję jakoś doskoczyć z każdej. Trochę musimy dorobić. Beton dorabia, dorabiamy. Pyk, lecę wyżej, najwyżej. Pyk, to już chyba trochę przesada. Więc to tak. Drabinę musimy wziąć. O nie, wszystko powiększać. Tak, jest git. Pyk. I zwykłą, malutką. Pyk, pyk. Nie, mo- nie chcemy deszczu. Widzowie, pogoda. Pyk. Zero deszczu, żaden deszcz. Przesuń się, piesku mój. Pieskowaty, pieskowaty. A, siad! Siadaj sobie, piesku. Pyk. Pyk, najwyżej. Zaraz będzie. Dorobimy jeszcze jakieś wyskocznie. To jest nowa, ta, którą zbud... Ile? Ile tu się wchodzi? Będzie. Dobra, widzowie. Pyk, pyk, pyk. Tak. Tutaj tak, widzowie. I testujemy. O jedną ten. No to więcej. Yy, slime. Nie miód, nie to. Tylko slimik. Slimik. No nie. Nie możemy dotknąć wody. Udawajmy, że to lawa i z każdego musimy się odbić. Pyk. Pierwszy. Teraz drugi. Nie, nie, od nowa pierwszy. Creeper. Pierwszy mam, drugi.
Najgorzej, że tu nic nie widać. Pyk, pięknie. Trzeci. Nie chcę tego zepsuć. Jestem tak wysoko. Pyk. I trzeci, czwarty tutaj jest. Pyk. Nie! Nie! Dobra, szybko, tak na szybko. Będę wlatywać. Pyk, dwa, trzy. To będzie irytujące. Trzy. O, i już odrobiłem. I pyk. Czwarty. Okej, tak. Czwarty, piąty. O Boże, to jest stresujące. Dobra, od razu na brzeg, nie na jakieś inne slajmy. I największy, nie chcę tego zrąbać. Szczerze. Nie! Nie! Dobra, spróbujmy jeszcze raz tego. Ja ryzykuję. Raz, dwa. Jak trzecim razem się nie uda, to... U. Pyk, pięknie. Udało się. Może zróbmy taką nową zasadę. Spadniesz. Mm, musisz jakieś te tory wymyśleć. Pyk, pyk. I to był mój tor na małego. Na, na większego będzie tor taki. Na trzeciego, na, na dużo większego niż tamte dwa. To będzie tor. R. Czwarty tor. Nie, nie, nie. Dobra, udało nam się. Niech będzie. Nie z największego, albo nie największego. Musimy y, odbić, dotknąć każdy.
Nie, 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 nie. Z największego. I to dużo. Pyk, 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 pyk. Nie, czekaj. Z, z większego punktu to będzie taka diamentowa skocznia. Będzie nienormalne. To trzeba będzie kreatywować zjeżdżalnię. Pyk, większe. Większe. Dobra, widzowie, to będzie mutant zjeżdżalnia. Tu nie widać tych kropek, widzowie, ale nie, to ale było blisko, widzowie, to jest taka mała szansa na to. Więc do tej zjeżdżalni trzeba elytrę dodać. Elytrę. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Widzowie. Pyk, pyk. Pa, widzowie, pa.